Dzień dobry, moi drodzy, witam serdecznie. Już dawno nie nagrywałem, bo teraz pracowałem sobie troszeczkę. Patrzcie, już tutaj dzieciaki siedzą na pace, już tam sobie już się bawią. O, kluczyki zostawiłem tutaj do samochodów, trzeba wziąć. Dzisiaj będę, będziemy robić różne rzeczy. Różne takie fajne rzeczy. Tutaj położę kluczyki, pamiętajcie, że tu leżą. Montować takie różne pierdoły. Przede wszystkim chcemy zrobić prowizoryczne łóżko piętrowe. Tutaj żeśmy już sobie załatwili, znaczy piętrowe, zaraz nie piętrowe, źle powiedziałem, a zobaczcie, materacyk. Materacyk szerokości sto sześćdziesiąt na dwieście. Wszystko Wam pokażę dlaczego. Będziemy robić po prostu prototyp, bo chcemy wyjeżdżać. Dzisiaj jest dziewiąty. Za dziesięć dni wyjeżdżamy na objazdówkę po polskim wybrzeżu. Lecimy od, można powiedzieć, Dziwnówka na Hel, stając sobie w miejscowościach tam różnych, i z Helu lecimy na Kaszuby. Ja mówiłem, że kiedyś na Kaszuby wrócę z całą rodziną, bo tak, jedziemy całą rodziną. Jedziemy Aurorą, jedziemy Perłą, jedziemy na dwa samochody. Chcę jechać śladami, gdzie byłem z Mają i Adasiem. Pamiętacie, siedem dni w busie, seria. A teraz będzie dziewięć dni w busach. <laughs> No to notabene bardzo fajna nazwa. I w tym celu dzisiaj będę robił prowizoryczne łóżko. Takie, zobaczcie, a w ogóle nie widzicie, patrzcie. Nie powiedziałem, ale tutaj kanapa jest. Taką kanapę sobie załatwiłem i ona docelowo tutaj będzie, ale nie w tej formie, ona troszeczkę będzie podwyższona. I nad nią chcemy zrobić podwieszone łóżko. Oczywiście to będzie taki prototyp, to nie będzie docelowe, także jak będziecie widzieć, nie mówcie, że coś jest źle, że bez sensu, że źle to wygląda. To jest po prostu prototyp na wyjazd na szybko. Docelowo będzie w tym miejscu to łóżko, ale inaczej zamontowane niż obecnie, co teraz będziemy robić. No, po prostu będzie konstrukcja na belkach, wolno stojąca, yy, może przyczepiona do ściany, żeby się nie przewróciło i to wszystko na chwilę obecną. <clears throat> Chcę zabrać sobie ten rower na wyjazd, nie ten ciężki, tylko ten lekki i jego bym chciał sobie podwiesić gdzieś u góry, może z tej strony, na takich jakichś hakach, zobaczymy. Yy, zobaczcie, co mam tutaj. Już widzicie, co to jest. Jest to kompletna kabina prysznicowa do kampera, przyczepy. Udało mi się w fajnych pieniądzach dostać. Jest to kompletne, zobaczcie, kompletne z włókna szklanego, nóżki, odpływ, konstrukcja troszeczkę za wysoka, o pięć centymetrów, muszę skrócić, no ale to już jest detal. Rurka, <laughs> taka rurka z ogrzewania widzę, ale z zawieszkami na kotale. To wszystko jest, tam są pod kartonem, zobaczcie, nie, nie pokażę Wam teraz. Pod kartonem jest miejsce na baterię, są otwory, są półeczki dwie, na mydełka, jakieś takie pierdoły. Także już kabinę mam. To, co chcę Wam powiedzieć, to co będę przerabiał w Aurorze, to to, że charakter tego samochodu, czyli dostawczy, i ten charakter zostaje, to będzie dostawczy.
Generalnie mógłbym robić zabudowę na stałe, choć jest to nielegalne w, w polskich przepisów i musiałbym zmienić przeznaczenie samochodu, a nie chcę tego robić. Można to jednak ominąć w bardzo prosty sposób. Robić zabudowę modułową, czyli niepowiązaną na stałe z konstrukcją. Chodzi o to, że na przykład taki prysznic, kanapa czy półki, które będę robił, muszą być w łatwy sposób wyciągane, by samochód dalej stał się dostawczym. Czyli wkładamy jakiś moduł, na przykład takie coś, dwie klamry zaciskowe, pyk, siedzi. Nie jest na trwale powiązane z samochodem. Półeczki tak samo. Wsadzam półeczkę, dwa, dwie klamry zaciskowe na przykład do ściany czy do podłogi i jest to jako moduł stawiany. I takie właśnie rzeczy według przepisów można sobie montować. Nie zmienia to charakteru przeznaczenia pojazdu. A i mnie się przyda czasem samochód dostawczy, bo powiem Wam, ja jestem takim człowiekiem, że wolę mieć coś uniwersalnego niż zrobić jedną rzecz i później nie móc z tego korzystać. A tak będę na przykład chciał coś przewieźć, przywieźć, komuś coś w rodzinie pomóc albo przewieźć, czy znajomym. Pyk, pyk, demontuję wszystkie podzespoły i mam samochód dostawczy, mogę wywozić wszystko. Dobra, ale nie, nie pitol Marcelek. Co my tu mamy? Tutaj mamy kartonik pusty. Kupiłem sobie dodatkowo jeszcze kolejny e, czujnik, przepływomierz, używany tym razem, bo być może tamten, który mam, jest wadliwy, nowy, bo wiecie, jak z tymi zamiennikami czasami jest tak, że zamienniki są, da, kupicie nowy, on jest do dupy, bo nie współgra akurat z waszym sterownikiem silnika, zdarza się tak. Więc spróbuję, ostatnia szansa jeszcze wymienić ten czujnik, może akurat zadziała. A dlaczego tak myślę? Bo na starym czujniku, który faktycznie de facto był zwalony, miałem cztery błędy. Cztery czy trzy? Nie pamiętam. W każdym bądź razie po wsadzeniu nowego czujnika o jeden błąd było mniej. Czyli to nie do końca tak jest, że może ten właśnie czujnik, ten czujnik nowy jest właśnie zwalony, więc jeszcze wymienię na używkę o takich samych numerach jak miałem ten stary. No i to sprawdzimy. Mam też pompkę obiegu dodatkowego. Mam też wtyczkę, która tam była uwolona. Muszę to wszystko polutować, pomontować. Tutaj przedłużka biegałki, taką jak lubię, skośna, tam w Perle też mam takie coś. Kamera dziesięciometrowa, kabelek dziesięciometrowy w celu, żebym widział coś z tyłu, a w ogóle już w Aurorze zamontowałem sobie te radio, co wam pokazywałem wcześniej, co montowałem w Perle, pokazywałem, że wam, że docelowo właśnie będzie w Aurorze. Już tam jest zamontowany z kamerą, słuchajcie, tutaj wam nie pokazywałem. Kamera taka, o, tu, patrzcie, u góry jest. Taka, o. Jest zamontowana i widzę taki, no pokażę wam później tył samochodu, jak na przykład do, doparkowuję gdzieś, to widzę pakę z tyłu, na przykład mogę sobie swobodnie dojechać.
Dzisiaj, a ta kamera będzie dodatkowo do lusterka, które będziemy pokazywał z tyłu, co się dzieje, bo generalnie ja na te uszy, to są z, w Aurorze z boku, ja nic nie widzę, ja potrzebuję widok do tyłu, więc to będzie właśnie widok do tyłu. Kamera na dziesięciometrowym przewodzie, więc powinna być ok. Co mamy tutaj jeszcze? Bandaż hydrauliczny sobie kupiłem na wyjazd, w razie czego do węży gumowych, taki wiecie, awaryjny, w razie coś by się stało. Co my tutaj jeszcze mamy? Zawór nagrzewnicy, ciepło, zimno, bo tamten coś mam zwalony, <laughs> nie wiem czy wam mówiłem, cały czas mam ciepło, na minimum ustawię, przełącz, prze, przełączę na minimum, to chyba ten zawór delikatnie przepuszcza, bo ciągle z nawiewu wali ciepło, tak jak się w gorący <laughs> dzień jedzie, to po prostu czuję się w samochodzie, jak miał gorączkę. <laughs> No to wymienię, to grosze kosztuje, więc wymienię, zobaczymy, <clears throat> ale ja tam podejrzewam, że jest inny problem, do, do tego dojdziemy, to wam wszystko pokażę. No i taka pierdółka, to już też wam nie będę pokazywał uchwyt na telefon, bo tam akurat nie miałem. I następna sprawa, co będziemy sprawdzać, to coś kradnie mi prąd, ponieważ akumulator, który tutaj jest, został w samochodzie na dwa dni chyba, wsiadamy zero. Zero pakt, czyli coś kradnie prąd. Dlatego był ten odłącznik masowy zainstalowany w samochodzie, ponieważ ktoś nie mógł sobie poradzić. Weźmiemy sobie miernik i sprawdzimy, co kradnie prąd, jaki obwód. Spróbujemy to namierzyć. Nie wiem, czy dzisiaj, ale w następnych y, wszystkie prace, jakie chcę zrobić, to właśnie to, co wam wcześniej, to, co wam powiedziałem. Następny przed wyjazdem chcemy sobie zainstalować trzy akumulatory LiFePO cztery, bo tutaj na pokładzie w Aurorze będą trzy akumulatory LiFePO cztery, trzy setki, trzy setki różnych firm. Jak wiecie, mam Red Audio, e, tutaj jest Watt Cycl, tu jest setka, tu jest setka oraz w Perle mam dwa akumulatory sto czterdziestoamperowy jeden i setka drugiej firmy LiTime i tam w Perle zostawię sto czterdzieści, a tą setkę zabiorę, czyli będę miał trzysta amperogodzin różnych firm, różnych firm, różnych firm. Połączymy sobie to wszystko oczywiście przez elektronikę Victrona, już wszystkie podzespoły mam. Niestety mam małą do dupy ładowarkę, bo mam tą osiemnastoamperową, więc osiemnastka musiała będzie mi ładować te trzy akumulatory. Pokażę Wam wszystko, jak to połączę, już wszystkie podzespoły, komponenty. Prawie mam, jeden jest w paczkomacie, leży, jeszcze jeden do mnie przyjdzie dopiero we wtorek. Łącznie już chcę tak spiąć tak docelowo, gdzie będzie też sterownik do panela fotowoltaicznego, który docelowo będzie kiedyś tam na kontenerze u góry zainstalowany, a na chwilę obecną będzie podłączany ten trzystuwatowy rozkładany, który mam. I tyle. Jeszcze chciałbym zainstalować te lampy Halogeny na pace, tak jak wam mówiłem wcześniej, na pace u góry. Ale to już są późniejsze dzieje. No i chyba wszystko. Chyba wszystkim powiedziałem. Jak o czymś zapomniałem, to w trakcie wyjdzie. Więc tak, moje łóżko będzie na takich <laughs> belkach postawione. No takie mam, więc takie wykorzystam. Póki co muszę to wyciągnąć, pociąć, skręcić tak jak ma być i ustawimy takie rusztowanie. Mówię, na razie na wyjazd. Jest już mój pomocnik, tutaj przyszedł. Będziemy działać, a oni tu, ja schodzę na dół, a oni sobie na pace wszyscy siedzą.
Wiem.
Mama, nie wkurzysz się? Nie wkurzysz się, mama?
A co zrobiliście? Rozlaliście coś?
Chodź tu, rzucę cię.
Materiał już jest. Teraz musimy skminić, jak to poprzykręcać, ponieważ nie mam takich konfirmatów, jak myślałem. Zaraz coś wymyślimy. Mama, potrzebujemy cztery podpory takie same. Weźmy na razie dwie. Kręci, żeby było widać wszystko.
No.
Wsadzimy to tu. To papier leży. O. Kładziemy to tu. Ty, a może właśnie tego na rogu nie kręcić tak? Bo to będzie podpora łóżka, nie?
No.
Może dalej kawałek. Dalej, bo to wytrzyma nawet dużo. Tu przy tym, a będzie można przyczepić do tego coś tutaj wymyślić. Przykręcamy takimi oto sztukasami. Na razie po jednym, nie? Trzymasz? Co to tak zapierdziela? To jakieś biegi są? Bardzo dobry zakup kiedyś, kurde, do wkręcania konfirmatów. To tak zapierdziela, to nie ma prędkości. Dobrze. Teraz tam.
Co, Michał?
Olka ci obsypała ten makaron.
Good. Taki jest pierwszy zamysł. Zaraz tym ciężko.
Wyjdźcie stąd.
Dawaj teraz belkę poprzeczną.
Tak zrobiliście?
Dobra, może być tak.
Doszło trochę?
Trochę doszło.
Dobra. A przynajmniej prosta. Obróć może, bo się bujasz. No już lepiej. Dobra, na krawędź, nie? Równiutko. O! Tu będziemy sobie siedzieć jak w komnacie na dole.
Okej.
No trzeba rozwijaka przynieść. Rozwijaka i mamy łóżko.
Odejdź!
Już takie na szybko. Ciekawe, ile razy ktoś przyfandoli tu głową, wstając z kanapy.
Odejdź!
Tu zrobimy takie takie badziewie.
Jesteś Cicho bądź. Tak, to nie ma domu.
No. O. Taki stoper i teraz z tej strony to samo. Tylko w drugą stronę. Jest jedno. I teraz trzeba o tak w tą stronę. Bardziej tak o pod tym kątem, żeby nam doszło. O! Proszę bardzo, jest stabilnie. Bardzo dobra robota w stylu WhatsAppa. Teraz idziemy na drugą stronę. O. O. Ma być tak na odpierdziel, bo tak ma być już. Teraz tu. Dziękuję. Patrzcie na to. No to co, matka, zarzucamy górę, zobaczymy, jak to wygląda. Dół się zaraz ustabilizuje, ale to później. Docelowo kupimy brzozowy stelaż, bo jest lżejszy.
Ej.
Przestań no. Już się nagrywa.
Zarzucamy.
Czemu to jest w dwóch częściach?
Dobra, nieważne, zaraz się...
Ale łatwe.
No więcej nie trzeba, no tam trzeba osobno.
No to już trzeba osobno.
Takie prowizorki są najlepsze, to będzie jeździć z nami cały czas. Siedzi? No i buczy, no i dobra. Zaraz tam z mamą wejdziemy. Proszę bardzo. Prowizoryczne łóżko Marcela gotowe. No, to jest kurde, można normalnie lepszy niż stół warsztatowy. <laughs> No to oczywiście na chwilę. Cały czas powtarzam, to jest prowizora na wyjazd. Będziemy testować. Później się zrobi takie łóżko docelowo, ale o lżejszej konstrukcji i składane.
To bierz to.
A ja idziemy po
Wow.
Nie, no przecież my tam nie śpimy. W sensie to mogę tam z tobą spać. Wika, będziemy tam
Kuźwa.
Jezu, ale brudno.
spać u góry. Ty? Otworzyć, bo oni będą
Dodaj jakiemuś maluchowi wejść. Chodźcie tu któreś.
O, ja!
Wszyscy.
Trzymaj, niech ona wchodzi.
Anka na końcu.
No i?
Pojedynczo. Wejdziesz czy nie?
No ma fajnie tu.
Ja dam też. Anka nagrywa jakoś nie tak krzywo.
No ja nie wiem, czy ja wyjdę.
No właśnie, ty nie, wej- nie wejdziecie.
Dobra, zejdź.
A ja mogę spać.
Dlaczego tam nie weszła?
Mm-mm. Olka.
<laughs> Chodź, chodź. Wyżej, wyżej jeszcze nóżkę.
Dawaj.
O.
O, teraz ty.
Wszyscy.
Buty ściągnij, buty ściągnij.
Buty ściągać. Ściągaj buty.
Mama, tak będziemy spali.
O tak.
Posuń się trochę. Ja tutaj śpię. Ja tutaj śpię.
Ja tutaj.
Mama jest tak śpię.
No zobacz, już oni mają miejsca.
Ej, tu tak mi się dużo miejsca ma.
Kurde, ile miejsca? Cztery osoby. Maja, rozłóż kanapę pod spodem.
Ja nie umiem.
Do góry.
Bardzo prosto. Do góry, klep i się porozkłada.
My na takich kanapach spaliśmy.
No rozłóż. To się nałóż.
Jezu.
Trochę ją przyciągnij do siebie.
Do góry.
Ja patrzę tam. A, ja tutaj się...
Aż teraz dalej, aż kliknie i na dół.
Mocno do góry. O, i w dół.
I kliknęło i w dół. I tak samo się składa. Klik. <laughs> Pierwsza, pierwsza. Dobra, kładźcie się właśnie tam.
Ja nie mogę się
Oj.
Bez butów.
rozprostować.
Nie.
Co?
No połóżcie się sobie.
No bo tam macie tylko spać.
Tam macie tylko spać, a nie siedzieć.
No kładźcie się, no.
Wika pierwsza.
Ja mogę siedzieć.
Ale mnie nie pokazuj.
Ja też. Ja też.
Nie pokazuj mnie.
Ale o...
Ja nie chcę być.
I tak cię wszyscy znają przecież na YouTubie.
Ale no nie pokazuj mnie.
I proszę bardzo, sześć osób już tutaj.
O, dupa!
I co? I tu jeszcze dwie.
Wiesz co, tak, tutaj jeszcze jeden materac i drugi materac.
Patrz, on chce wejść. No chodź.
No.
Dupa,
O, jak już wlazł raz, to będzie wchodził.
Wlazł pierwszy raz. Tak.
<laughs> Nie wytrzyma. Oj, oj, jak fajnie.
Mama!
Oj, jak fajnie.
Mama, zobacz! Nie, ja do ciebie nie będę.
Można tylko prowizora i to wystarczy.
Mama!
Kurde. To jest właśnie duch van life'u. Nie wykańcza się do końca, a się jedzie, bo się chce. No właśnie o to chodzi. Sprawdzimy, jak się sprawdzi takie łóżko podwieszone w tym miejscu, a później się zrobi już docelowo, tak jak ma być, z innymi materacami, bo ten jest tylko tak na szybko, za darmo, żeśmy go zdobyli skądś i tyle.
Ja tam ja idę do... Ej, ja tam idę.
To jest tylko miejsce do spania, do oglądania.
My go pobrudziliśmy.
Stół rozkładany weźmiemy. Drabina jest, można wejść. Nic więcej nie trzeba.
Uważajcie, bo
Proszę.
O!
ja będę tu.
My już kończymy na dzisiaj. Jak widzieliście, fajnie zrobiliśmy. My już tutaj się dalej pobawimy w posprzątanie i widzimy się w kolejnych materiałach.
Pa.